Czy Bobowi uda się uzbierać majątek, uda się utrzymać, będąc w karierze mrocznego kosiarza i zabierając duszę? Oto jest pytanie. Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z First Looka z najnowszego dodatku do The Sims cztery Życie i Śmierć. I mamy tutaj Boba, z którym Eliza się rozwiodła i wywaliła go po prostu na bruk. I Bob uznał, że standardowa kariery to, to już nie jest to. Trzeba zarobić czymś niestandardowym i podejmie się on kariery mrocznego kosiarza. Ale na samym początku. No i oczywiście, kochani, mam dla was rozdanie tego dodatku. Mamy cztery zasady, aby rozdać dwa kody, ponieważ jak zawsze mam dla was dwa kody do właśnie dodatku Życie i Śmierć. Jedyne rzeczy, które musicie zrobić, to zaobserwować mnie na Instagramie. Mój Instagram to kosmouu. Następnie polajkować ten film. Kolejna rzecz to zasubskrybować mnie tutaj na YouTubie i ostatnia rzecz to jest to, że musicie pod tym filmem napisać nick z waszego Instagrama, żebym sprawdził, czy mnie obserwujecie, a na końcu napisać trzy słowa, które kojarzą ci się ze śmiercią. I to mogą być obojętnie jakie słowa, nawet królik. Ja wybiorę później dwie osoby, które wygrają właśnie ten dodatek i wyniki wstawię wam o godzinie dwunastej trzydziestego pierwszego października na kanale Społeczność.
Siemano kolano. Ja jestem Bob Naleśnik i mam dla was specjalną wiadomość. Jak wpiszecie w E A App kod kosmo podczas kupowania rozszerzeń do Sims cztery, to Kacper wypuści mnie z zimowego więzienia. Please, zróbcie to.
No ale oczywiście Bob sobie żartuje, a tak serio, gdybyście chcieli mnie wesprzeć, bo wiecie, jestem w Chinach, życie jest drogie i tak dalej, to podczas kupowania dodatku, na przykład e, Życie i Śmierć, możecie kliknąć sobie tutaj zamów przed sprzedaży i podczas właśnie zamawiania tego dodatku możecie zastosować sobie kod promocyjny kosmo i wtedy ja dostanę pięć procent z tej transakcji. Jak widzicie, ze względu na to, że jestem w Chinach, to mam troszeczkę inną walutę tutaj, ale nie martwcie się, to nie jest tam dodatku. W Polsce jest nadal taka sama. Także tak to wygląda. Dziękuję wszystkim bardzo za to, że mnie wspieracie i cóż, lecimy do odcinka dalej. No dobrze, ale jak widzicie, mamy zero simoleonów. Bob musi się ze swojej starej pracy wyparcelować i oczywiście zmienić stylówę, a w międzyczasie zatrudnimy się też jako kosiarz. O, proszę bardzo. No i teraz od razu lepiej. Wygląda chłopak, jakby idealnie nadawał się do swojej kariery. No dobra, ale mamy zero simoleonów, a potrzebujemy zasadniczo coś na te, wiecie, pierwsze dni, w których tutaj jesteśmy. Tutaj możemy też zapytać się czegoś w studni życzeń, czy nam nie da jakiegoś bogactwa. Także mamy trzy zabolce, żabolce, no nie są one zbytnio niestety drogie. O, ale to za stówę, to już nie jest tak źle. To powiedzmy sobie życzenie na bogactwo. Zobaczymy, czy coś dostaniemy. Jakby zawsze można, słuchajcie, spróbować, prawda? O, yy, yy, <laughs> nie, zabrało nam cały hajs. To życzenie nie wyszło tak, jak planował, bo w efekcie jego kieszenie stało się nieco lżejsze. No, stało się kompletnie yy, bardzo lekkie. Ej, what the hell, dostaliśmy żabę śmierci? Co to jest żaba śmierci? To jest nowość? No dobra, gdzie jeszcze możemy iść na cmentarz i właśnie do tej krypty zobaczyć, czy tam jakieś pieniądze uda nam się wytrzasnąć. Eksplorujmy zatem podziemne krypty, więc... Z... O, monety! Dostaliśmy kolejną kartę, ej, zarąbiście. No chyba niestety nic tutaj nie znajdziemy, więc wyjdźmy z krypty.
Na szczęście plus jest taki, że możemy wziąć tutaj chociaż skorzystać z toalety. Tutaj była trumna, więc może nikt nie zauważy, że tam wchodzimy. Możemy rozpalić ognisko i chyba tam dałoby radę zjeść jakieś pianki. Tak mi się wy-, no nie, myślałem, że on mi się spali tu jeszcze, no byśmy go nie uratowali. Nie ma pianek. No nieważne, idziemy żniwiać, w sensie zabierać duszę i tak dalej. Witamy w Wydziale Śmierci w Zaświatach. Witaj na Mrocznej Gałęzi. Tu nauczysz się podstaw koszenia oraz weźmiesz udział w sesji szkoleniowej, którą poprowadzi sam Mroczny Kosiarz. Udaj się do misy wróżb, gdzie otrzymasz zlecenie, a następnie przygotuj się do koszenia, wykonując takie zadania jak szukaj informacji na temat zlecenia, ćwicz koszenie lub przeprowadź konserwację kosy, zanim wyruszysz do pracy. Wyrabiaj tygodniową normę dusz, na którą wpływ masz ty oraz twoja linia zaświatów, kosząc duszę. Swoje wyniki możesz sprawdzić na komputerze. No i słuchajcie, moi kochani, tak wygląda tak naprawdę góra, na której Mroczny Kosiarz posiada swoje, jak widzicie tutaj, swoje miejsce pracy, swoje miejsce, w którym on zasiada po prostu. Najprawdopodobniej trzeba się na coś wdrapać. Tutaj mamy portal, w którym wypuszczamy duszę do zaświatów. No i tak wygląda cała firma, czyli po prostu zakład pogrzebowy imienia Mrocznego Kosiarza najprawdopodobniej, czy coś w tym stylu. Poszukajmy zlecenia w misie wróżb. Z pomiędzy wirów i fal wyłoniło się zadanie, a jest nim trening koszenia i przeprowadzić konserwację kosy. Proszę bardzo. Teraz tutaj możemy sobie ćwiczyć koszenie. <gasps> Oh my god, Eliza umarła? Naprawdę? Eliza umarła? Czy co? Jesteśmy w domu Elizy. Szkolenie na kosiarza. Witamy na szkoleniu z koszenia. Poznaj Kenny'ego, to nasz dobry, nieumarły kolega. Niestety obecnie Kenny nie żyje, ale bez obaw. No jak to? Dlaczego jesteśmy w domu Justyna? Dlaczego jest jakaś Justyna nagle? Dlaczego to jest Eliza i Kenny? Dobra, musimy zbadać, co się z nim stało. I chcesz poderwać mrocznego kosiarza teraz? Chcesz namówić mojego szefa do tego, żeby mi, mnie zwolnił? Nie wiem, o co chodzi, ale to nie jest dobry pomysł. Przyczyną tej śmierci był królik zabójca? Zabójcza dedukcja. Nie no, to weźmy, skośmy duszę normalnie, nie będziemy jej kosić leniwie. Poprośmy go o ocenę koszenia. Podał mi się poziom usługi niezależnie od okoliczności. No i uwolnimy sobie szybko duszę do zaświatów, żeby nasz Kenny tam sobie posiedział. Uszanowanko z drugiej strony. Nie znasz mnie, więc to może zabrzmieć dziwnie, ale dostaniesz po mnie spadek, drogie dziecko. Hm? Dlaczego pytasz? Powiedzmy, że będzie lepiej, jeżeli nie będziesz zadawać pytań. Te pieniądze muszą do kogoś trafić, to szybko. A podobno ty cieszysz się wśród simów niezłym szacunkiem. Dlatego oddziedziczysz część moich ciężko zarobionych simolonów. Słuchaj no, planowanie tego, co będzie po naszej śmierci, jest częścią życia. Należy spisać testament. Gdy tylko jesteśmy gotowi zdecydować, kto dostanie nasze simolony i pamiątki oraz kto zaopiekuje się dziećmi. Mój testament powstał na komputerze, ale można też umówić się z prawnikiem od spraw spadkowych. Pamiętaj tylko, żeby dokonać w życiu właściwych wyborów. U mnie z tym było kiepsko. Dawaj. <gasps> Cztery koła i dwieście sześćdziesiąt simolonów mamy. Sprawdźmy, co możemy zrobić za cztery kafelki. Ej, tak w sumie to mamy wszystko, co nam potrzeba i jeszcze więcej. No to tak wygląda domek naszego Bobunia, jak na ten moment. Nie jest najgorzej. Mamy sytuację kryzysową i musimy po pierwsze naprawić misę wróżb. Później musimy się pozbyć złośliwego ducha oraz zamknąć szczeliny zaświatów. Napraw portal do zaświatów, no to dawaj naprawimy, więc to będzie krótki dzień tutaj, bo to można zrobić bardzo szybko, a później trzeba po prostu skalibrować tablet, więc To taki dzień spokojny, chyba że nam wyskoczy jakieś jeszcze zlecenie. No i kończy nam się dzień kolejny. Dzisiaj powinniśmy dostać awans i mamy, jesteśmy asystentem spoczynku. Zobaczymy, jak to będzie jutro. No i mamy tysiąc sto pięćdziesiąt dwa simony, więc idzie dobrze. Dołącz do Boba, tego nie roba. Tak by powiedziałem, tak nie, nie powiedział. Okej, więc jesteśmy trzeci dzień w pracy i musimy poszukać zagubionych dusz. Co to znaczy zagubione dusze? Jakby kapryśne dusze. Wpatrując się w wir, Bob dostrzega, że Waylon ma na stanie duszę, która nie została zweryfikowana przez mrocznego kosiarza. Czy powinien zatem wysłać swojego współpracownika do krypty, by zajął się Waylonem, czy może odpuścić mu? Zabierz mu duszę, dawaj. I co teraz? Bob wysyła do Waylona współpracownika, by ten zażądał posiadanej przez niego duszy, po czym Waylon bez problemu ją odstępuje. Waylon raczej się nie zmieni, lepiej więc mieć na niego oko. O, i mamy duszę, którą możemy wpuścić do zaświatów. W sensie, to samo było, słuchajcie, ostatnio w moim ostatnim let's playu, w tej godzinnej rozgrywce. Ciekaw jestem, czy, czy to będzie wszędzie tak samo. Przyczyna śmierci, co było przyczyną śmierci? Królik zabójca znowu, okej. I mamy duszę w wyposażeniu. Co za fuszerka, gdyby tylko się dało ocenić, to zero gwiazdek, okej. No dobra, ale awansior powinien być na poziom numer trzy. Bob doskonale sobie poradził, dzięki tak starannie wypełnionym dokumentom Bob zasługuje na mroczną pochwałę, awansowy będzie pracować jako obracacz w proch, będziecie zarabiać trzydzieści dziewięć na godzinę. Okej. I pracujemy troszeczkę w innych godzinach, musimy osiągnąć trzeci poziom umiejętności tanatologii i uwolnić trzy dusze, więc to nie będzie już takie proste. No i jesteśmy po raz kolejny, spróbujemy znowu poszukać zagubionych dusz, żeby udało nam się szybciej te dusze tutaj uwolnić i może dzisiaj też dostać awans. Zabierz mu duszę, dawaj, mamy duszę, mamy duszę i zobaczymy, czy teraz będziemy mogli puścić tą duszę do zaświatów, bo to jest w ogóle napisane coś ciekawego, że musimy uwolnić duszę, biorąc portal do zaświatów, który znajduje się poza biurem mrocznego kosiarza, ale nie wiem, czy jest jakiś... Okej, to chodzi o ten portal, okej, to nie ma to znaczenia. Okej. Przeprowadź konserwację kosy, no spoko, ale tutaj mamy kogoś, mamy pana Denisa Kim, który nie żyje i musimy wysłać prawdopodobnie błagania Sima o to, czy zabierzemy Sima danego, czy nie, ale w tym przypadku zabierzemy. E, muszę uwolnić więcej dusz, więc muszę niestety skosić tą duszę. I'm so sorry. Skoś duszę, dawaj. Prosimy jeszcze o ocenę. To mi się <laughs> poziom usługi niezależnie od okoliczności, to super. Szybko uwalniajmy duszę i zobaczymy, czy możemy teraz poszukać zagubionych dusz. Możemy, więc poszukajmy, zobaczymy, co tu będzie. Zabierz mu duszę oczywiście. No i dzięki temu będziemy mogli wysłać kolejną duszę do światów i najprawdopodobniej dostać awans. No i mamy kolejne tysiąc simoleonów, bo doskonale sobie poradził, super. Jesteśmy teraz zbieraczem, będziemy zarabiać pięćdziesiąt cztery i pracować od czternastej do dwudziestej drugiej, ok. I musimy osiągnąć drugi poziom sprawności fizycznej, trzeci poziom charyzmy, ok, no to mam nad czym pracować. Mamy sytuację, które są znowu to samo. Iu, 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 iu. No niedobrze, kochani, zaczyna mi się to podobać coraz mniej, powiem zupełnie szczerze, jeżeli ta kariera będzie taka repetytywna, no to Not, not good, nie najlepiej, słuchajcie, nie najlepiej, ewidentnie. No ale zobaczymy, dobra, który z mebli jest opętany? To jest pytanie. Nie widzę żadnego opętanego. O, dobra, to jest opętany mebel, okej, pozbądź się ducha. Także, hmm, hmm, hmm. Nie wygląda najlepiej, mam nadzieję, że chociaż jego duszę dostaniemy. Weź, napraw to szybko. No bo to takie w sumie podobne jest, słuchajcie, wszystko niestety. Chyba jedynie co się różni to te takie metody koszenia w sumie. No dobra, i wszystko zrobione, to wiecie co, ja pójdę i poszukam sobie ja jednak jakiś dusz, że ja nawet nic dzisiaj nie skoszę i nie dostanę awansu. Jaka jest norma dusz? Zobaczymy. Słuchajcie, może. Okej, poprawiam tą ocenę, ale ona tak się słabo poprawia, że hej. I sprawdzimy jeszcze tą normę dusz. Twoja aktualna norma dusz oparta na twojej pracy i twojej linii zaświatów wynosi osiemnaście na dwadzieścia pięć dusz. Okej, nie wygląda to najlepiej. Poszukajmy innych zagubionych dusz. Może jeszcze coś się uda nam zrobić. I może jak wypuszczę duszę do zaświatów, to dostaniemy znowu coś. No niestety, chyba nic z tego. Poczekajcie, może jeszcze mi się uda zostać chwilkę dłużej. Ocalmy duszę. I co, mamy ją? Mamy. Dobra, słuchajcie. To jest walka. Musimy kombinować. Okej, i mamy wspaniałą ocenę pracy, więc chyba dostaniemy jednak awans. Ja to jest tak jednak dobry, jednak dobry, można to oszukać. No i mamy awans. Będziemy teraz pracować jako pogromca dusz. Będziemy zarabiać siedemdziesiąt siedem na godzinę. Dostaliśmy bonus tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa simoleony. Czy kolejny dzień w pracy będzie dniem, który jest sukcesem i będzie się jakoś różnił, czy będzie nadal repetytywnym dniem i będzie powtarzać się wszystko to, co już mieliśmy? Oczywiście zabierzmy sobie duszę, bo mamy do uwolnienia pięć dusz, więc wypuśćmy sobie duszę do zaświatów. Okej, dobra, tutaj się coś dziwnego porobiło, bo tutaj mamy, jak widzicie, duchy normalnie takie duże. O, okej, czyli to jest różnica, bo teraz te duchy po prostu wyszły sobie z zaświatów i się przy, przyślizgnęły do miasta. Dobra, to spróbujmy skosić duszę ekstrawagancko. Zobaczymy, jak nam będzie szło. Czy to może nam jakoś nie wyjść, czy... O, okej, nie. I tutaj widzę jest w koszu na śmieci, tego też mogę skosić. Zobaczmy, czy te różne jakby style koszenia dusz też się zmieniają w jakiś sposób, ale widzę, że nie. To ciebie... Aha, ciebie nie mogę skosić w ogóle? Ciebie mogę skosić. To weźmy teraz ostrożnie skośmy. Zasadniczo to wygląda dosyć mm, podobnie. Dobra, koniec gadania, bo musimy skosić więcej dusz. Nie, wszystko to koszenie wygląda dosyć podobnie. Dobra, mamy trzy, więc jeszcze potrzebujemy ciebie najprawdopodobniej. Skośmy ciebie. I okej, cztery, no i mamy jeszcze tutaj jednego gagatka, który jest tutaj, proszę bardzo. Skoś duszę, jest dostępne to. Gitara siema, teraz zamknijmy te szczeliny, bo nam się te duchy wredne wydostały, więc pozamykajmy wszystkie szczeliny. No i tak naprawdę to będzie tyle. Plus jest taki, że tych dusz jest pięć i dzięki temu będziemy mogli zliczyć nasze tutaj tak naprawdę wszystko co mamy w naszej pracy.
Więc to jest świetne. Wróćmy do biura. Powypuszczajmy sobie te wszystkie dusze, które mamy. Jest tego całkiem sporo, jak widzicie. Mamy przewodnika dusz, trzydzieści trzy simolony na godzinę dodatkowo, czyli sto dziesięć i tysiąc siedemset cztery zarabiamy. Oh my god, mamy coś, jakiś newsik. Gratulujemy wyrobienia tygodniowej normy dusz. To nie lada osiągnięcie. Nagrodę znajdziesz w pudle mrocznych zabawek, które stoi przed biurkiem mrocznego kosiarza. Także zobaczymy, moi kochani, co to jest za sekundę. Niestety mamy nowe wymagania w pracy: osiągnąć czwarty poziom charyzmy i napisać podręcznik koszenia, czyli napisać książkę, więc za to może też zrobimy jakiś fajny, fajny pieniądz. No to lecę zobaczyć, co mamy w tej skrzyni tutaj. Odbierz nagrodę. I'm scared trochę. Jestem ciekawy, co to może być, czy te nagrody są w ogóle czegoś warte, czy też nie do końca. Dawaj, Bobik. Oj, to jest jakiś współ... Aha, jakaś Esther y, sobie tutaj siedzi. O, for real? trzysta simoleonów? Naprawdę? Serio? Wow. Wow, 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 coś innego. Z pomiędzy wirów i fal, okej. Bob wysłał, dobra, to też. Tutaj mamy zebranie źródła mrocznej ambrozji. Znajdź roślinę mrocznej ambrozji i wybierz ją, aby ją zebrać. Zamknąć szczeliny zaświatów i zebrać duszę. Czyli troszeczkę się tutaj zmienia to. Zbierz duszę, okej, to jest taka dusza po prostu próbująca wyjść, ale nie do końca wychodząca. Ale gdzie ja znajdę tą ambrozję? Dobra, duszę widzę, ale powiem wam, że ta mroczna ambrozja. Tutaj mamy coś, to nie jest mroczna ambrozja. Oślepłem oficjalnie, nie widzę ani ostatniej szczeliny, ani nie widzę tej mrocznej ambrozji. Dobra, a może zobaczymy, czy, to, czy nam się coś tutaj zadzieje, jak wrócę tak o po prostu do domu bez wykonania wszystkiego. O, wow, wow. No to mamy problem, Houston. Na szczęście oddawanie dusz chociaż nam się tutaj wypełnia, więc to spoko. Mamy pięć dusz do uwolnienia, więc wypuszczam pięć i troszeczkę się to poprawiło. Nic szczególnego się nie stało, nie dostaliśmy opierdzielu, więc w sumie na plus. Książka napisana, charyzma zrobiona, więc no mm, możemy się spodziewać kolejnego awansu. W międzyczasie wydam tą książkę. Aha, nie mogę? Może nie mogę wydać tego z nie swojego domu. Dobra, ale tamto zlecenie szczęście się usunęło. Mam nadzieję, że nie dostanę takiego samego zlecenia jak wcześniej. Oj, zlecenie kryzysowe. Podstępny krowokwiat zabił miłośników słodyczy. Przygotuj się na skoszenie dusz kilku simów, którzy właśnie zjedli swój deser. Oh no, okej. Czyli mamy coś ciekawego, jakąś sytuację kryzysową. Na szczęście. Takie sytuacje kryzysowe na pewno są na plus, bo gdyby tych nie było, to byłaby ta kariera trochę nudna, ale wydaje... O, wow, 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 wow. Dlaczego znowu jesteśmy w tym parku? Nie podoba mi się to. Musimy ustalić przyczynę śmierci, ale ja nie widzę... O, wow! <laughs> O mój Boże! Czwórka simów leży po prostu w tym. No nieźle. Zbadaj przyczynę śmierci. Zobaczmy, co się dzieje. Mam troszkę więcej możliwości. Zgań krowokwiat. <gasps> Skoś duszę rośliny. Ej, ja chcę, może dostaniemy dzięki temu krowokwiata i będziemy mogli go wy, wy, ten, yy, wyhodować. To było świetne, gdybyśmy mieli duże krowo... O, wow, wow, wow. I co? Dzięki temu dostaliśmy coś, czy to się jakoś różni? Nie, to jest po prostu dusza. I, i coś, ale... Bob! Nie patrz w chmury. Ludzie leżą tutaj. Potrzebujemy im im pomóc. Dobra, skoś duszę jej, skoś duszę jego. Także mówię, no myślałem, że to będzie tak po prostu, że dostaniemy jego nasionko na przykład i będziemy mogli go wyhodować jakoś, bo jest krowokwiat duch, jeszcze nie wiem, jak go zdobyć, ale dowiem się. Uuu, mamy kolejny awans, jesteśmy teraz pogranicznikiem. Mamy też piąty poziom umiejętności tanatologii. Bob zrzucił z siebie jarzmo życia metaforycznie. Zrozumienie śmierci pozwalając pojąć esencję życia i wykorzystywać tę wiedzę w późniejszej drodze. Wszelkie przyjemności związane z życiem po śmierci oraz możliwość igrania ze śmiercią sprawiają, że Bob z większą akceptacją dożyje do swojego kresu oraz będzie istnieć po nim. Czyli tak naprawdę to nic nowego się ciekawego nie, nie wydarzyło. Można rozwijać właśnie czytając bla bla bla, ale nie widzę tutaj jaką... dlaczego warto jest posiadać tą... O, okej. Będę mogli posługiwać się językiem zmarłych lub stworzyć przysmak z duszą, czyli jak mam duszę, to mogę sobie zrobić przysmak z duszą. Jak to działa? Gotuj? Może tu jest coś nowego, o czym ja nie wiem. Przysmak z duszą. To może by być bardzo ciekawe, albo nie wiem, możemy... O, zupa z dusz! To emanująca bogatym aromatem wieczna esencja i życiowej energii zupa z duszą rozgrzeje twoją duszę. Dobra, ej, czekajcie, skoro mamy duszę i możemy ją zrobić... Bobuś, ale co ty wariujesz tutaj? By the way, nie wiedziałem, że dusza to jest ogólnie mm, makaron i warzywa, ale no cóż, du dusza została dodana i wygląda to w ten sposób i najprawdopodobniej to działa tak, że będzie nasz wiek skracać. No to zjedzmy ją. Zostało nam dwadzieścia dni i zobaczymy, co to oznacza, bo to jest ciekawe bardzo. Okej. I co teraz? dwadzieścia dni pozostało, ale mamy pełnia duszy. Smak życia nie jest trywialny, bo czuję, że pulsuje w nim czysta magia. I co możemy zrobić w związku z tym? Bo nie wiem, coś tu się więcej zadzieje, ale może coś, słuchajcie, pomijam. Wszystkie potrzeby mu się mega naprawiły, więc może to jest to? Czy mogę wydać tę książkę teraz tak w ogóle? O, mogę. Zobaczymy, czy tajniki nasze koszenia będą, słuchajcie, się opłacać tutaj. We'll see. I to w ogóle nie spada, czyli bardzo możliwe, że to na jakoś dłużej działa. Dobra, teraz Simsy się nade mną troszkę zlitowały, bo jesteśmy na mniejszej parceli, gdzie widzę jakieś tutaj kwiaty. Ewidentnie to są te kwiaty, które nam są potrzebne. Wiecie natomiast, co by mi się tutaj bardziej podobało, gdybyśmy, i wiem, czego tutaj dokładnie brakuje, dużo lepiej byłoby, gdybyśmy my usłyszeli jakieś historie, na przykład, nie wiem, jak jakiś sim, wiecie, umarł, no to niech pojawi się chociaż tutaj, wiecie, małe powiadomienie, może z jakiego powodu, co się stało, dlaczego tak, a dlaczego inaczej, no nie? A tak to wchodzimy, zabieramy tą duszę i w sumie to nic się ciekawego nie dzieje. Jak, jakby można tak pomyśleć, no nie? Tutaj jeszcze jest coś takiego, zamknij szczeliny i kolejnej szczeliny widzę. No po prostu nie wierzę. Eliza, przestań do mnie dzwonić. A dobra, tu jest jeszcze jedna. No, także właśnie to jest to, że gdybyśmy mieli jakieś takie historie na ten temat, ja pozbieram tych dusz więcej, bo może mi się a nuż przydadzą. Zawsze może będzie taki tutaj, wiecie, wymóg. Udało ci się zebrać źródło mrocznej ambrozji. Po powrocie do biura zyskasz możliwość przyrządzenia mrocznej ambrozji w biurowej kuchni. Okej, co to znaczy? Źródło mrocznej ambrozji zostało dostarczone do wyposażenia twojego sima o imieniu Bob. Możesz go użyć w przyrządzeniu mrocznej ambrozji w biurowej kuchni, a następnie dostarczyć ją mrocznemu kosiarzowi. Okej.
I teraz ugotujmy mroczną ambrozję. Wykorzystajmy mroczną ambrozję podczas obsługi błagań. Co to kurka wodna znaczy? Co z tego będzie? Udało ci się przenieść mroczną ambrozję, teraz ją dostarcz. Materiał należy do firmy, zatem nie można go wynosić poza jej teren. Okej. Co ona robi? Można wykorzystać mroczną ambrozję podczas obsługi błagań. Nie rozumiem, o co z tym chodzi. No ale dobra, weź ją. Czy ja mogę jakoś dostarczyć? O, za pięćset simolonów, słuchajcie, można sprawdzić, więc to jest jakiś, jakiś motyw. I podajmy mu mroczną ambrozję. Myślałem, że to też ma jakieś, wiecie, własności takie, że jak na przykład będziemy ją mieć, to Sim nie może umrzeć, czy coś. Jeszcze nie wiem, ale dajmy mu to w prezencie i zobaczmy. Jestem tego bardzo ciekawy. Jest on zachwycony. Aha, i tyle? Well, też mogę jeszcze ugotować. No to w domu ją ugotujemy i zrobimy różne ciekawe rzeczy tam w takim wypadku. Jesteśmy na poziomie ósmym, czyli ekspert do spraw negocjacji. Czy mogę to... O, nie mogę tego ugotować tutaj. Mogę to ugotować tylko i wyłącznie w pracy. Ty ćwicz ciosy i przygotowujmy się do kolejnego dnia. Może też uda nam się jutro ogarnąć to i zdobyć praktycznie ostatni poziom naszej kariery. Umiejętności secured. Zlecenie kryzysowe. Miejscowy komik dosta, dosłownie zabił publiczność swoimi żartami, w sensie dosłownie. Wygląda na to, że mamy do czynienia z wieloma martwymi simami. Tu nie ma się z czego śmiać. O, wow, wiła, wiła. <laughs> Niestety sporo się tutaj wydarzyło. Widzę, że musimy oczywiście ustalić. <laughs> Ona umarła nam na oczach. Dosłownie musimy ustalić przyczynę śmierci, więc tak naprawdę zrobić to, co robimy zawsze. Why not? Zobaczymy. Oj, coś ci się nie udało? Jakoś te dusze. Tutaj mamy cztery. Okej, no i wracamy do biura. To, kurde, nie podoba mi się to, że to jest wszystko, wszystko to samo. Wiecie, o co chodzi? Że niby to jest otwarta kariera, ale robimy dzień w dzień to samo. Czasami się różnią jakieś e, może tak naprawdę przyczyny śmierci, ale poza tym to jest tak naprawdę tyle i no nie ma tutaj nic szczególnego do zrobienia. Dobra, ale ja zrobię tą ambrozję, bo ja liczę na to, że po prostu jakimś cudem będę mógł ją wynieść i zjeść i zobaczymy, czy coś się stanie, bo jak to nie będzie miało swojej funkcji dodatkowej jakiejś ukrytej, której, o której nie wiem, to się po prostu popłaczę. I schowaj to do wyposażenia i nie waż się tego jeść. Więc zobaczymy, co, co z tego będzie. Jak tylko i wyłącznie wyjdziemy z pracy, no najprawdopodobniej dostaniemy awans na poziom dziewiąty, bo mamy już ósmy i zostało nam bardzo, bardzo maluśko rzeczy do um, osiągnięcia tak naprawdę tego dziesiątego poziomu. Tadam, tadam, tadam. Dobra robota, Bob może otrzepać szaty i następnym razem roztaczać wokół siebie trochę mniej mroku. Zostaliśmy zastępcą kosiarza, okej, mamy oczywiście więcej pieniędzy, no już mamy dwadzieścia tysięcy prawie, więc jest spoko, zarabiamy dużo. I została nam jedna, jeden dosłownie level do tego, żeby zostać prawdziwym mroczniakiem. Kochani, to jest ten dzień. Naszym jedynym wymogiem do pracy jest osiągnięcie dziesięciu uwolnionych dusz. Mam sześć w wyposażeniu, więc na spokojnie myślę, że dzisiaj zbierzemy cztery i zobaczymy. Nic nie jest tutaj niesamowitego, podróżujmy sobie, zobaczmy czy to będzie jakaś niesamowicie, niesamowita okazja, niesamowicie niesamowita śmierć, niesamowicie niesamowite koszenie. Raczej nie sądzę. No właśnie, ktoś po prostu umarł i tyle. No wiecie co? Józefa Wiaderko jeszcze, nie wiadomo z dupy skąd wzięta. Aha, muszę zebrać zeznanie świadka. Zbierzmy zeznanie Dona. Ja, ja wierzę, że to on jest zamieszany. Jeszcze sobie gdzieś poszedł, więc nie zbiorę. No tutaj pani zbierzemy. Okej, no to skośmy duszę i mamy niestety dusz sześć. A nie, tyle ile chciałem. No cóż, muszę poszukać jeszcze więcej dusz niestety. No i tyle będzie, słuchajcie. Nie uda nam się dzisiaj tego zrobić, a już byłem pewny, że się uda. Dobra, puśćmy wszystkie dusze, niestety. Jak widzicie, to musimy mieć zrobione, a mamy tylko siedem dusz dzisiaj, więc jutro. Well. No ale mamy jedną ważną rzecz i jest to ta mroczna ambrozja i mogę ją sprzedać, nie mogę jej zjeść w ogóle, więc hmm, bez sensu trochę, powiem zupełnie szczerze. Well. No dobra, teraz mamy ostatni dzień i w końcu się uda. Zostaniemy kosiarzem. I mamy sytuację kryzysową. No i oczywiście nie to, co chciałem, bo... Ale dobra, może się uda gdzieś nam tego ducha tutaj wydobyć i dostać jego duszę. To nadal będzie za mało dusz. Niestety. Mamy jego duszę. Aha, i nie dostaliśmy jego duszy. Nie wiecie co, coś mnie po prostu porąbie. Naprawmy oczywiście misję. To dziś nie chcą oni, żebym dostał ten awans. Naprawdę, bardzo nie chcą, żebym dostał ten awans. W ogóle nie chcą. I pozamykajmy te szczeliny. Mroczny kosiarz, słuchajcie, jest moim przeciwnikiem. I to ewidentnym. Dobra, to się udało. Portal do zaświatów też trzeba naprawić, bo żadnej duszy nie oddam. Mam nadzieję, że chociaż jedną e, duszę dzisiaj mi się uda zebrać, bo jak nie, to się po prostu zastrzelę. Mam e, siedem. Okej. To zrobione, to teraz poszukajmy zagubionych dusz. Może coś się uda. Ocal te dusze. Aha, mamy jedną, okej. No i zobaczcie, tyle. Więc dzisiaj to nie jest dzień na awans. No cóż, osiem dusz na dziesięć zrobione. Well, well, well. Witam na kolejnym zleceniu, ale mam tutaj sprzeczne informacje, bo według tego Diana Baran nie żyje, a no ewidentnie Diana Baran żyje, więc ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Czy mógłby mi ktoś wytłumaczyć? Yy, ale no, no możemy sobie wysłuchać błagania. Ja widzę, że ona żyje, więc... Mm, kochana, jak to się stanęło się, że ty żyjesz? No i teraz powinienem kochano, kochani ją skosić, ale nie mogę, bo typiara nie żyje. W sensie żyje, ale coś nie pykło. Nie, po prostu ta gra nie chce, żebym dostał awans. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. I jak klikam na niego, zlokalizuj zmarłego sima, to pokazuje mi tutaj, ale wszyscy żyją tutaj. Hello. Czy powinienem jakoś zabić? No cóż, pierwszy bug w dodatku znaleziony. No chociaż za tym razem to będę miał wystarczającą ilość dusz, żeby w końcu dostać ten awans, więc e, skośmy sobie duszę na spokojnie i takie cztery duszki to na pewno mi, słuchajcie, tutaj starczą i możemy zatem wracać do biura. Słuchajcie, no w końcu wypuszczamy duszę do zaświatów i będę miał ostatnią duszę. Wspaniała ocena pracy, więc teraz tak naprawdę mm, nie wiem, czy będę, no, no uwolnię te dusze wszystkie, w sumie zobaczymy, mam nadzieję, że dostanę ten awans tak czy tak i zobaczymy, co z tego będzie, co się stanie, jak zostaniemy prawdziwym kosiarzem, pierwszym, po prostu najlepszym. Kochani, zaraz nasz dzień się skończy i zobaczymy, czy to, co się wydarzy, czy to jest coś dużego, że będziemy mieć jakąś specjalną umiejętność, nie będziemy mogli zabijać simów. Mam, no mam nadzieję, słuchajcie, zostaniemy tak naprawdę prawdziwym kosiarzem. Mamy. Wow, mamy specjalny strój, bo mnie zawsze dzisiaj poradził. I mamy teraz a, To jako kosiarz będziemy zrobić czterysta dwadzieścia jeden na godzinę i otrzymaliśmy bonusy okazały strój kosiarza oraz prawa ręka mrocznego kosiarza. Nie do końca wiem, co znaczy ta prawa ręka mrocznego kosiarza, to jest jakaś cecha nagroda, czy co? Zaraz postaram się to, słuchajcie, no mamy piękny strój, strój mamy zarąbisty. Ale co to znaczy ta prawa ręka kosiarza? Tutaj się mi nic nie zmieniło. W simologii mamy prawą rękę mrocznego kosiarza. Sim posiadający cechę zrozumieją, co znajduje się za zasłoną. Wyróżnia ich podejście do śmierci oraz dysponują lepszymi narzędziami do radzenia sobie z żałobą. Dzięki osobistej oraz zawodowej relacji z mrocznym kosiarzem mogą uniknąć przedwczesnego końca życia oraz wierzą, że śmierć to nie koniec istnienia. Mhm, no to w sumie nie wiem, czy to jest jakieś takie bardzo opłacalne. No ale moi kochani, zakończyliśmy ten challenge. Mamy dla Boba dwadzieścia tysięcy, więc ewidentnie na karierze kosiarza da się zarobić. A sama moja opinia na temat tej kariery, myślę, że fajniej by było, gdyby była troszeczkę bardziej rozwinięta. W sensie jest spoko, ale z czasem staje się ona po prostu bardzo repetytywna i robimy tak naprawdę to samo i z czasem już nie jest to takie ciekawe chodzenie do niej. Także no, wolałbym, żeby to było po prostu bardziej rozwinięte, a można byłoby sporo zrobić jakieś różne historie na temat śmierci, rozwiązywanie tych zagadek bardziej, wiecie, jakieś może nawet tutaj morderstwa czy coś, a nie tylko tak naprawdę śmierć, sprawdzenie, na co kto umarł i nara. Może będzie to też lepiej wyglądać, jak będziemy mieć więcej dodatków. Pamiętajcie, mam tylko grę podstawową i, i dodatek życie i śmierć, bo wtedy będzie też więcej lokacji i tak dalej, i tak dalej. No ale na ten moment nie jestem zachwycony. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tej kariery, a ja dziękuję wszystkim za oglądanie. No i jeżeli ten film się spodobał, to zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i subskrypcji, tak jak prosiłem. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach z dodatku Życie i Śmierć już wkrótce. Do zobaczenia następnego i cześć!